Mam tego dość, wiesz?
Pacha jej się spociła. No. Za ile byście polizali taką spoconą pachę? Co? Także... Ale musisz się przyssać, jak wiesz. Jak do Jennifer Lopez, nie? Za chwilę, za 10 minut. Okej. Jesteście normalni. Za 100 złotych mam szacunek do siebie. A, okej. Ogólnie, nie wiem, czy tak też mieliście, ale jak macie włosy pod pachami i one się spocą, to pot, tak szczerze, to jest taka dziwna, brudna substancja. Ja kiedyś też był taki eksperyment, że wytarłem pot i wiesz, jak wyciskałeś ten, to jest taka specyficznie szara woda. Taka trochę jak muł wygląda, kurwa, no dziwna akcja, ale nie o tym dzisiaj. Jak masz takie dosyć spore włosy, takie z 8 cm, wiesz, że normalnie ci kurwa, wiesz, że możesz już powoli zacząć myśleć o warkoczykach. No takiego wikłaka jak masz pod pachą, jak on się spoci i to zaschnie, to jest taki śmieszny osad i można potem grać w taką zabawę, że albo grzebieniem, jak masz taki grzebień metalowy, ale musi być bardzo, jakby bardzo wąsko muszą być te włosy, albo paznokciami, że po prostu skrobiesz z tych włosów jakby ten osad taki. Więc no, jak zeskrobiesz, to taki fajny połysk mają jakby. Ja myślę, że ten pot ma takie dodatkowe serum do włosów, więc myślę, że jak na przykład masz tam, nie wiem, jakiegoś spoconego wujka, czy wiesz, czy twoja babcia jest gruba i po co jej się cyce, to moim zdaniem, z racji tego, że fajny jest potem ten taki, to powinieneś wytrzeć jakby swoimi włosami jej pachę, niczym pędzel, czy tam pod cyca wjechać, bo i potem jak pewnie zdrapiesz ten, to będziesz miał takie fajne, żywe włosy. Co ty mówisz? Co mówię? No. Jak kurwa babci pod cyca wjechać? No głową, mówiłem. Masz babcię. <clears throat> Tylko wiesz, to musi być babcia typu duża babcia, nie? Żeby jednak, wiesz, te naleśniki były duże. Więc tak to wygląda. Tu już jest pępek. No. To jakby musisz podnieść, tak? Musisz podnieść tego, wsadzić głowę, upuścić to sobie i tak wytrzeć. No. Ej, a zauważyliście, że jak są grube dupy, mają też takie grube cycki, to zazwyczaj mają takie duże salami? Takie, że to aż k***a dziwnie wygląda, nie? Że to myślisz, ja pierdolę, ty, ale salceson. No. Jesteś chory, człowieku? Czemu? Co ja zrobiłem? W sumie jest jakaś dziewczyna, która kiedyś była chuda, potem była gruba i teraz jest chuda?
Niech wejdzie na Discorda, ja mam pytanie ogólnie do niej. Bo chuj mnie to jedna rzecz zastanawia. Albo chuj, zadzwonię do wróżki. Wróżki zazwyczaj są grube, nie? Kurwa, 4 złote za minutę? 5 złotych kurwa z VAT-em! Wróżka Agis, Klaudia, wróżka Lena. Ta, Kasik jest tańsza. Kurwa, tylko z Kasik jest kosa. Dobra, dzwonię do tej, dzwonię do Oli, zaraz się zapytam. Ona. Zapytamy o te salami.
Halo?
Siema.
Co tam?
A tam?
Fajnie.
A co masz na sobie?
Bluzę.
A, samą bluzę?
Hmm. Fajnie?
Czy samą bluzę?
No nie, na dole leginsy.
Mm.
Mm.
A wrzynają się?
Nie, kurwa, bez przesady.
Okej. To może się trochę podciągnąć. Dobra, słuchaj. Pytanko dzisiaj takie mam.
No.
Bo ogólnie, nie, bo jest taka pewna zależność, nie?
No.
Że na przykład jest dziewczyna i ona tam losowo tyje na przykład 30 kilo, nie?
No. Aha.
No, to zazwyczaj ma takie... Sut się tak niemiłosiernie powiększa, jest takie big salami, nie?
Sutki Big Salami?
No nie sutki, ale wiesz, jakby, no tak, no cała jakby, wiesz, no to już nie wygląda tam jak, wiesz, jak takie małe, zgrabne, jak taki, wiesz, jak taki wentyl od, koła, tam 17-calowego, tylko to już podchodzi pod taki, wiesz, pod taki wentyl od Jelcza albo Skani.
No. No. Mhm. No.
Wiesz, że jest bigger size, że tak powiem.
Mhm. Bigger size, no.
Więc to jest pewnie tym spowodowane, że wiesz, że jak po prostu jest większa masa, to się po prostu ten... że się ta skóra rozciąga i przez to ten sut jest taki wielki, nie?
Mhm.
Tak? Jest to logiczne.
Nie wiem. No możliwe, no.
No dobra, a teraz jest pytanie. Czy jak potem taka typiara chudnie, to i sut też się pomniejsza, czy nie?
Wiesz co, to jest chyba jak ze skórą, która się rozciągnie, no to tak do pewnego momentu się skóra ma właściwości, że się umie ściągnąć, że tak powiem, z powrotem, ale nie zawsze.
No.
Pewnie trzeba operacji, nie? W niektórych przypadkach.
To jest coś takiego jak korekcja suta?
No na bank. Wiesz w ogóle coś ciekawe? Że sutek to w ogóle jest cały cycek. Nie tylko brodawka, tylko to jest cały cycek. Jak sobie wpiszesz w Google'a sutek, to ci pokaże, że to jest cały cyc.
Cysiu tak zwany.
Cysiu tak zwany, no.
Hmm.
A z kim ja mogę gadać na takie tematy?
<laughs> Sergiuszem, no tak.
Nie, no niemożliwe. Niemożliwe, jestem...
To jest moja ciekawostka i z tych ciekawostek to jeszcze przestrzeń pomiędzy piersiami to jest zatoka sutkowa.
<laughs>
Stąd motorówka.
O, widzisz właśnie, bo jak tak chłop tak robi, tak nosem, tak to jest motorówka.
To on w zatoce jest.
W zatoce jest, no.
To on wtedy zwiedza zatokę.
No zwiedza zatokę, no. Tylko pytanie, czy słodko.
A jak wali w cycę, to wtedy wjeżdża w zatokę, tak? No tak.
No tak, a to jest chyba nawet na Hiszpana się nazywa, nie?
Ja nie będę tam, wiesz, nie będę tam zdradzał, nie?
Gdzieś tam byłeś, coś widziałeś.
Gdzieś w niejednej zatoce się było, że tak powiem.
No, no to zazdroszczę, zazdroszczę.
No dobra, czyli ma to właściwości regeneracyjne, a do ilu centa można suta skorygować?
A ja nie wiem, co ty w ogóle. Ja nie potrzebowałam się tym nigdy interesować.
Okej. No tak, bo ty zawsze byłaś w miarę fit.
No właśnie teraz po schodach idę, zamiast jechać windą.
Ale ty mieszkasz na parterze.
Mm.
Tu się nachodzisz. Dobra, to dzięki za ten. Pozdrów tam za ciekawostkę.
Za profesjonalną opinię.
Pozdrów tam za ciekawostkę i elo.
Dobrze. A ty zwiedzaj zatoki, pa.
Widzicie, i dostałem takie nieoficjalne zaproszenie, że tak powiem. No. Czyli afera sutkowa nie została jeszcze ten. A to też jest niesamowite. Czyli można powiedzieć, że jak uprawiasz tak zwaną miłość hiszpańską, tak? Że jakby dochodzi do penetracji piersiowej, to jesteś marynarzem? Chyba tak. Chyba tak. No. Tak zwany iberyjski pirat. Ty, Bartek, to jest dobre. Iberyjski pirat, jestem iberyjskim piratem. Dla tych, co nie wiedzą, to Hiszpania leży na Półwyspie Iberyjskim. To taka ciekawostka. Iberyjski pirat. Taka hiszpańska inkwizycja trochę, no. Ale morska. Hiszpańska morska. No. To wtedy jest marynarska inkwizycja. No, no. Lol. <laughs>
Yeah. Kiedy budzi się demon, idę w miasto, nie wyjdę na zero. Widziałem dużo sosu i przemoc, nie podam łapy kurwom i frajerom. Yeah, ona błyszczy jak neon, mogę nagrać z nią fajne wideo.